Przyszedł czas na kolejną walkę. Zapraszamy Bartosz Ruby Brzeziński! Tutaj waga potrzebuje więcej czasu. siedemdziesiąt siedem czterysta. Tak jest. I zapraszamy przeciwnika. Krystian Krycha Wilczak! Oj, nawet się nie przywitał od razu do wagi. siedemdziesiąt sześć kilogramów. O, wszyscy ci, którzy pamiętają Krychę z pierwszej gali, urósł trochę, urósł. Czas na face-off. Dobrze, w takim razie teraz do publiczności. Patrzą sobie w oczy, w tych oczach nie ma miłości. Pytanie, który z nich się wstydzi? <laughs> Raz jeszcze wielkie brawa. Krycha kontra Ruby.